Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A niech to będzie na Pana chwałę. Zacznę taką trochę myślą, teraz mi przyszło to na myśl, w ogóle nie myślałam, że to powiem, ale jak siedzieliśmy u siebie w grupie, to nie wiem, jakoś tak ktoś coś tam powiedział o księdze Syracha, mówię, no właśnie, bo ja tak miałam takie marzenie dzielić się pieśnią nad pieśniami, a dostałam księgę Syracha i tak musiałam ją umiłować. I chyba to jest, i to jest <laughs> chyba, tutaj tak trochę wyszło pół żartem, pół serio, a trochę wyszło pomieszane z poplątanem. Nie, mam nadzieję, że trochę zainspirowałam was też, że można też ukochać, umiłować księgę Syracha. Prawie tak jak pieśń nad pieśniami. Jak widzieliśmy w grupach właśnie tą księgę, jak słowo do nas mówiło w niej. Część grup widziała w tym takie właśnie porady domowe na temat życia rodzinnego. To jeszcze będę zgłębiać dalej. Pierw takie jakby główne punkty. Dla niektórych osób w grupach były to takie szukanie mądrości ogólnie, takiej właśnie życiowej. Też co niektórym udało się odkryć, kto jest tą mądrością w księdze Syracha. I też jest jeszcze ostatnia tam część chwała ojców, czyli ci patriarchowie, to też powiem, co się z tym wydarzyło. I na koniec podsumuję, jak metoda holistyczna została u nas zastosowana. Okej. Zacznijmy od porad domowych. To jest dosłownie to, co ja mniej więcej będę mówiła. Jeszcze ktoś jakby potem potrzebował, to można sobie w to zajrzeć. Dużo było takich myśli właśnie, że to jest taka księga domowa o rodzinie, o różnych poradach, że można sobie znaleźć na temat lekarza, czy słuchać, czy nie, czy jak żonę swoją tam docenić, czy jak córkę wydać za mąż, czy dawać dziesięcinę, czy nie. I każdy tak jakby czytał, tak jak właśnie Anita powiedziała, to było bardzo takie dla mnie kluczowe, przepraszam, że cytuję cię, ale że to właśnie kluczem swojego serca można poczytać tą księgę. I ta księga była taka bliska życia, co nie? Ale dla niektórych też było to trudne, że to były takie jakby trochę odseparowane od siebie, jakby różne porady, różne wersety, które jakby trochę były nie do końca zawsze jakby jedność stanowiły. To było trochę takie, niby jakaś tam była jedność po kolei, ale generalnie było to jakby w dużym worku dużo różnych rzeczy, co nie? To niektórzy uważali, że to było dosyć trudne w tej księdze. Następnie niektórzy odkryli właśnie tutaj taką mądrość, generalnie mówiąc ponadnaturalną w pewnym sensie, ale jeszcze nie zdefiniowali sobie, że to może być Pan Jezus dosłownie. Też jedna osoba w grupie jednej powiedziała, że może być to tak jakby, było to takim, szukanie tej mądrości było szukaniem też miłości. Dla niektórych było też odkryciem w nowym wymiarze bojaźni Bożej, w takiej właśnie hierarchii ze Stwórcą, w dobrym tego słowa znaczeniu. Można było czytać tą księgę z kluczem własnego życia, tak jak w tym poprzednim punkcie, natomiast już w takim głębszym wymiarze. Na przykład często też były takie fragmenty na przykład o cierpieniu związanym ze służbą Panu, nie? Kogo Pan Bóg tam wybiera, to go doświadcza w ogniu jak złoto czy srebro, co nie? Dużo było przyjaźni generalnie, to było też takie głębokie, nie takie powierzchowne, więc <clears throat> często można było to jakby do siebie bardzo przyjąć, czy o na przykład zaufaniu Panu, takim głębokim. Też było w jednej grupie zauważono, że Bóg do nas zwraca się w tej księdze Synu, czyli tak jakby osobiście mówi Pan Bóg do nas i chce być z nami przez to. Takim kluczowym też podsumowaniem, można powiedzieć, tutaj tego wymiaru jest to, że wszystko jakby ogarniamy z tej księgi dopiero po tamtej stronie, gdy będziemy już w zjednoczeniu z Panem tego, czego żeśmy jeszcze dokładnie nie zrozumieli. I tutaj takie trochę mistyczne wydanie tej księgi, gdzie jest kilka takich fragmentów dosyć dłuższych, które naprowadzają <clears throat> nas na to, że jest to jednak księga chrystocentryczna lub mesjanistyczna, jak to kto woli nazwać ją. I odkrywamy tutaj właśnie w tych fragmentach często taki jeden piękny fragment, właśnie Asia też nas na niego naprowadziła, że mądrość przyjmie nas jak dziewicza małżonka męża, i też jest taki fragment, że mądrość wybrała sobie dziedzictwo w Izraelu. I właśnie tutaj jakby nie da się nie zauważyć Jezusa, nie? W tym. Także mimo, że to była księga napisana dla Żydów i jeszcze w Starym Testamencie jest ujęta, to widzimy tutaj Mesjasza, Jezusa Chrystusa. Pochwała ojców, czyli tak zwana ta część o patriarchach. Tam się mało kto jakby nad tym pochylił, szczerze powiedziawszy. Natomiast na pewno był jakiś taki podkład pod tą księgę, dający szerszą perspektywę. Też jedna osoba zauważyła, że był to taki jakby wymiar mesjański, czyli jakby byli wszyscy ci patriarchowie, natomiast jeszcze Jezusa nie było, bo wtedy jeszcze nikt jakby, jak była napisana księga, nie wiadomo było, że Jezus istnieje, bo jeszcze nie przyszedł, ale jakby jest to taki wymiar właśnie, który może nie w tej samej kolejności, bo to jest na końcu księgi, ale daje jakby taki podkład pod te fragmenty, które są wcześniej i są takim jakby taką parabolą mówiącą o Jezusie. I podsumowując, jako wspólnota udało nam się spojrzeć na to całościowo, czyli holistycznie, inaczej mówiąc, i porady domowe, czyli porady na temat życia rodzinnego, i mądrość w głębszym tego słowa znaczeniu, i Pan Jezus, i pochwała ojców, czyli patriarchowie, czyli podłoże Starego Testamentu, jakby zostało przez nas dostrzeżone i ujęte w tych wszystkich naszych rozważaniach i dzieleniach. Na koniec taki pozytywny werset. Przyjdźcie do mnie, którzy mnie pragniecie, nasyćcie się moimi owocami. Syracha 24, 19. Chwała Panu, Bóg zapłać.